Dzień dobry, witam serdecznie w środę, dziewiąty dzień marca, godzina dwunasta wybiła, więc zaczynamy. Zastanawiamy się dzisiaj, zadajemy otwarte pytanie, czy to jest koniec spadków na indeksach giełdowych, czy jedynie chwilowa korekta wzrostowa. Według mnie to jest raczej to pierwsze. No i tutaj postaram się to wszystko uargumentować. Zwróćmy uwagę, dostaję też dużo pytań, to podwójne dno, wszyscy widzimy oczywiście te dolne cienie zostały zaatakowane, wybronione. Zaczynamy od Nasdaqa, trzynaście tysięcy sto trzydzieści punktów. No i teraz pytanie, czy takie, tego typu podwójne dno przy rosnących wolumenach, uwaga, czerwonych, czyli podażowych, ma szansę odwrócić te spadki? No jest raczej to wszystko bardziej taka, bym powiedział, życzeniowe myślenie, tak? W kontekście tego, że ten, tak naprawdę te wolumeny, obroty podażowe cały czas są duże, one prawdopodobnie będą jeszcze narastały, bo tak naprawdę wykres układa się trójfalowo. To jest bardzo ważna rzecz w kontekście połączenia teorii fal Elliotta przede wszystkim z geometrią czy z Fibo. W jaki sposób ta mechanika rynku, czy też po prostu wygląd ostatnich świec, jak, świec, czy też bardziej fal, jak to wygląda, tak? Widzimy ewidentnie budującą się ostatnią falę, czyli trzecią, trzecią falę układu korekcyjnego. Prawdopodobnie zygzaka A B, B C i C D, troszeczkę wyżej oczywiście zakończenia, więc nie mówię w tym momencie, że te spadki za chwilę się rozpoczną. Tak naprawdę wzrost i ta korekta wzrostowa, ona może sięgnąć nawet Z Z B sześćdziesiąt jeden i osiem. To są te poziomy, wyglądają technicznie bardzo dobrze, bardzo zdrowo. To zresztą widzimy, że poziom testowany wcześniej wiele razy i to bardzo dokładnie. Tutaj zwracamy uwagę przede wszystkim na wszelkiego rodzaju takie punkty odniesienia, potwierdzenia, na przykład te górne cienie, wcześniejsze dolne cienie, no i wzmocnienie w postaci sześćdziesiąt jeden całego ruchu spadkowie, spadkowego. Okolice trzynaście tysięcy dziewięćset punktów na Nasdaqu, także tym samym tutaj uważam, że całe to podbicie to prawdopodobnie jest jedynie realizacja korekty. Oczywiście może to być nawet do końca tygodnia, nie musi być jakaś duża panika przecież od razu, tak? Możemy dwa trzy dni rosnąć po to, żeby jedna sesja zakryła wszystko, prawda? Tak jak to miało miejsce całkiem niedawno, więc tutaj podejrzewam, że będzie taki scenariusz, patrząc po otoczeniu, ono jest cały czas negatywne. Ja wiem, że tam złoty się troszeczkę zaczął umacniać, ale to są raczej chwilowe, pozorne ruchy. Za chwilkę przejdziemy do złotego, tylko dzisiaj zaczynamy od indeksów, bo miałem bardzo dużo pytań, więc od razu chcę odpowiedzieć na wszystkie pytania. S and P, S and P sytuacja to sama, ta sama, czerwono jest i, i prawdopodobnie będzie, te wolumeny i obroty są e, bardzo widoczne, popytu nie ma, tak? No to jest przede wszystkim bardzo ważna informacja. Tutaj układ harmoniczny, co ciekawe, układ harmoniczny też w kontekście spadków. Zobaczcie, fala X A zawsze pokazuje kierunek zagrania, B C, prawda, i punkt D gdzieś tutaj troszeczkę wyżej. Też będzie układ harmoniczny wzmocniony przede wszystkim tym mierzeniem. Zobaczcie, sześćdziesiąt jeden gdzieś tam troszeczkę jest wyżej. Też mamy Z Z B cztery tysiące trzysta dziesięć punktów na S and P. Co ciekawe, prawda, sześćdziesiąt jeden wzmocniony punktem D, układ harmoniczny dalej na spadki. Także to też jest dosyć ważna informacja. No i tak naprawdę scenariusz prawdopodobnie na kolejne dni. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o DAX-a, sytuacja podobna. Tutaj co prawda geometrię weźmiemy pod uwagę, czyli po pierwsze wysoki interwał, po drugie te największe, największe ruchy, które są, czyli układy, układy korekcyjne, wzrostowe. Mam na myśli te prostokąty, już Wam pokazuję. Tu mamy jeden do jeden, jeden do jeden. No i co się dzieje? jeden do jeden jest. Co ciekawe, próba, próba jest nadbicia. W tym momencie nie możemy powiedzieć, że jeszcze tam cena wyszła. No jest delikatnie powyżej, ale oczywiście to może być chwilowe nadbicie, jak to często ma miejsce. E, mamy pięćdziesiątkę całego ruchu ostatniego, czyli mierzenie P O W ostatniej fali. Mamy sześćdziesiąt jeden i osiem, też wygląda to dobrze, zobaczcie. Dolne cienie Z Z B. No jakby nie było, jeden i drugi poziom według mnie jest ciekawą okazją do tego, żeby myśleć, nie mówię zagrywać, pamiętajcie, to nie są sygnały, tudzież żadne rekomendacje, tylko wyłącznie moja prywatna opinia, zdanie na temat techniczny przede wszystkim. No i to są z technicznego punktu widzenia poziomy ciekawe, ważne, poprawne i przede wszystkim no, w kontekście okazji jak najbardziej logiczne, prawda? trzynaście pięćset dwadzieścia dziewięć, sześćdziesiąt jeden i osiem, nawet bym powiedział bardziej taki techniczny, precyzyjny to na pewno trzynaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć punktów na niemieckim DAX-ie. No i przechodzimy dalej. Przejdźmy może już do U S D P L N, do konika naszego, czy do polskiego złotego. No w końcu, w końcu by się chciało powiedzieć, że coś tam zaczęło spadać, tak? I na euro, i na dolarze. No ale moi drodzy, nie przy tych wolumenach, zobaczcie, jedna trzecia, tak na oko, tego co było wcześniej. Więc pytanie, <laughs> no to jest retoryczne pytanie, tak? No bo jeżeli mamy ruch spadkowy, Wolumen za tym idzie malutki, tak? No umówmy się, to jest tak naprawdę żaden wolumen, on się za chwilę może odwrócić i będzie kolejna, kolejne pikowanie na, na A T H, może nawet z piątką z przodu, no oby nie, ale zobaczymy. No pamiętajmy, że jeżeli widzimy, zobaczcie jeszcze jedna rzecz, układ trójfalowy, on na H jeden jest bardzo dobrze widoczny. I jeżeli widzimy wolumeny podażowe, tak naprawdę popytu nie ma żadnego, znaczy podaży nie ma, podaż jest, ale nie ma w sensie na H jeden, tak? Bym powiedział, że ona jest bardzo mała, o to chcę Wam pokazać. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. No i co to są za sekwencje? Małe, tak? Lokalne, chwilowe można powiedzieć. jeden do jeden oczywiście jest, troszeczkę niżej i to są pewnego rodzaju pomysły, tak? To nie chcę powiedzieć znowu, żeby to tak, wiecie, nie zabrzmiało zbyt odważnie. Natomiast te pomysły i te poziomy mnie jak najbardziej interesują. Pierwsze F S sto, co ciekawe, już wybronione. Bardzo ładne uderzenie w cztery czterdzieści, tam troszeczkę poniżej, cztery trzydzieści dziewięć, trzynaście, dwadzieścia. Mniej więcej te rejony. Zewnętrzne mierzenie ostatniej korekty też widzę już zaatakowane. Proszę zobaczyć typowy pomiar P O C, prawda? Czyli ostatniej tej korekty wzrostowej. sto sześćdziesiąt jeden i osiem zaatakowane, trzy, cztery trzydzieści dziewięć, mamy wzmocnienie F S sto, mamy sto sześćdziesiąt jeden. Zaznaczcie te poziomy, a sobie obserwujcie, bo przy tych wolumenach ja myślę, że ten odwrót może gdzieś być już za chwilę, tak? No za chwilę, mam na myśli w tym tygodniu, tak? No już mamy środę, to może czwartek, piątek, a może nawet dzisiaj po południu. Natomiast technicznie wygląda to raczej na dalsze wzrosty, czyli na dalsze osłabianie się złotego, czy w kontekście euro, czy w kontekście dolara. Już po kolei już omawiam euro P L N. No, sytuacja bardzo podobna, proszę zobaczyć, też układ trójfalowy, też jeden do jeden, też zaatakowany poziom i też dolny cień sugerujący kupno, tak, czy też popyt na poziomie dokładnie cztery osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy. Sytuacja podobna, wzmocnimy sobie to zewnętrznym mierzeniem, żeby po prostu wzmocnić ten poziom, gdzieś tam starać się wyszukać ten dołek. No i to już widzimy, prawda, sto sześćdziesiąt jeden, czyli najmocniejszy statystycznie poziom, zaatakowany, cztery osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt, to jest właśnie ten dolny cień, a tu mamy wzmocnienie z innego całkiem narzędzia, jakby dwa niezależne pomiary pokazują nam, że ta strefa, nawet mogę zaznaczyć w ten sposób, ta strefa może być strefą zwrotną, strefą popytową, gdzie po prostu te spadki się zakończą. Także proszę o tym pamiętać. O, co jest ważne, podaż. Zobaczcie, w takich momentach sobie zawsze zadajemy pytanie, czy cały ten ruch, przynajmniej ja sobie zadaję pytanie, cały ten ruch spadkowy, prawda, jaki tam ma miejsce odkąd wczoraj, nie? Czy tam powiedzmy półtora dnia, jaki ma cały ten ruch, cała ta fala, na jakim otoczeniu jest, jakie są wolumeny i czy tam faktycznie ktoś sprzedaje, tak? No, jeżeli to są ruchy po trzy, cztery słupeczki malutkie, czerwone, no to zastanawiamy się, czy to jest prawdziwa podaż, czy chwilowa, sztuczna. No, wiemy, że była interwencja, było posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej wczoraj, stopy poszły do góry, no wiadomo, złoto reaguje, ale to są takie według mnie ruchy pozorne, chwilowe. Przechodzimy dalej, przechodzimy do złota. Zobaczmy na złocie, co się dzieje na surowcach. Tam już dwójka z przodu jest, się utrzyma i chyba E, powinniśmy się przyzwyczaić do tego, że ta dwójka już będzie. Zaraz zobaczymy sto sześćdziesiąt jeden, e, wczoraj sobie wyznaczaliśmy, e, poka, czyli tej ostatniej korekty, o poziom mocno przebity. Ja tutaj o, o tym poziomie mówiłem wczoraj, nadbity, co prawda górnym cieniem, no ale zaksięgował poziom, teraz się odbijamy chwilowo. No według mnie tutaj złoto dalej będzie zyskiwało na wartości, no bo tak naprawdę wszystko to, co w tym momencie tak od strony technicznej nam się układa, to jest typowy motyw jeden do jeden dalej na wzrosty, tak? No bo to jest korekta wzrostowa, wzmocniona, zobaczcie, Z Z B tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, one to one, no klasyka, tak? Jeżeli chodzi o układ czy o setup kontynuacji trendu, jaki mamy trend na złocie, no wszyscy wiemy, podobny jest na ropie czy też na pszenicy. Um, więc to są takie pomysły, myślę, że precyzyjne poziomy, nad, mówiące o tym, że ten spadek chwilowy na złocie, on właśnie tutaj się może zakończyć i poziom jak najbardziej jest do obserwacji. Jeżeli chodzi o ropę, no ropa też będzie prawdopodobnie miała wyższe poziomy, co chwilę tam nadbijamy nowe mierzenia, e, znaczy nowe mierzenia, nowe poziomy, co za tym idzie też nowe mierzenia wchodzą do gry, patrząc na H jeden. Zawsze pamiętajmy, żeby sprawdzić, jak wykres się układa. A co ciekawe, układa się typowo w układ harmoniczny na dalsze wzrosty. Zobaczcie, X na dole, A, punkt B, B C i punkt D gdzieś tutaj, prawda? Okolice sto siedemnaście trzydzieści, sto siedemnaście czterdzieści, te rejony z układem harmonicznym dalej na wzrosty, więc w taki, w tego typu sekwencjach będę raczej chciał to wszystko wykorzystywać, aczkolwiek bliżej mi do indeksów, powiem Wam szczerze. Jakoś bardziej czuję. No i z dolara i złotego też, nie? Chociaż no, może, znaczy ciężko mi się gra w momencie, jeżeli jest tak wygrzany rynek, tak? No bo dawno nie widzieliśmy wartości na złocie z dwójką z przodu, prawda? Więc to jest takie, taki błąd poznawczy, nie? Tak to się nazywa gdzieś tam w psychologii tradingu. Podobnie na ropie, nie? Za chwilę może być nowy szczyt, nowy A T H powyżej stu czterdziestu, no i co dalej? Nie było nigdy takich poziomów, one nagle, nagle są, nie? No ale to też taka mała dygresja po prostu. Jeżeli chodzi o dolara, tak, setup jest, setup, zaraz właśnie zastanawiam się, czy nie spóźniłem czasem, bo czekałem na niego. sto sześćdziesiąt jeden, no spóźniłem, spóźniłem, no będę czekał na retest. Jeden w ogóle, taka ciekawostka, jeden z moich ulubionych setupów do wejścia agresywnego, wejścia bardzo e, takiego szybkiego na reakcję, na dużą dynamikę od razu zejścia, tak? E, czyli klaster najmocniejszego sto sześćdziesiąt jeden i osiem razy dwa. Co najmniej dwa mierzenia muszą być. Jeżeli są trzy, no to jest świetnie, no bo jest fantastyczne potwierdzenie, natomiast jeżeli są dwa, one są na tyle silne, że odwracają, czy tak jak mówię, powodują tą reakcję. Ta reakcja już jest od jeden, od jeden dziesięć, ile tam była reakcja? No czterdzieści pipsów, tak? No to każdy sobie policzy. czterdzieści pipsów to to jest fajna dniówka, prawda? W tym momencie liczymy na ponowny, przynajmniej ja liczę, tak? Statystycznie często te testy się pojawiają, tak zwane retesty Fibonacciego właśnie w rejonie jeden przecinek jeden, czy też jeden dziesięć, jak kto woli, te rejony jeden zero dziewięć dziewięć, tam dziewięćdziesiąt, nie? <laughs> dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, no i ewentualnie obrona tego poziomu, także i dalsze umacnianie się dolara, dalsze umacnianie się dolara. Proszę o tym pamiętać, że dolar w mojej ocenie będzie się dalej umacniał. Mówię w perspektywie tam tygodni, kilku, kilkutygodniowej, tak? No raczej tam średnio czy jakoś długoterminowo do rynków nie podchodzę. Dobrze, a analizy na życzenie, co potrzebujecie, co chcecie, żebyśmy sobie przeanalizowali. Dzisiaj pamiętajcie, jest scalping o godzinie szesnastej. W każdą środę o szesnastej skupiamy się na niskich interwałach. Niedługo ruszamy z nowym projektem i ze wskaźnikiem, który mam nadzieję, że już odebraliście, czyli AutoFibo, wskaźnik do automatycznych mierzeń Fibonacciego. Na razie mamy wewnętrzne, ale będą zewnętrzne, będą też inne projekcje, F S sto, układy harmoniczne, geometrię. Pracujemy nad tym, także wszystko od nas otrzymacie. W środę o szesnastej scalping, tak jak mówię, dajcie tylko znać na czacie, czy doszedł link z zaproszeniem, bo chciałbym po prostu, żebyście wzięli udział. Jutro w czwartki jest Akademia o szesnastej, to albo to będę jutro informował o tym wszystkim, a w piątek Fibo T V. Tutaj widziałem pytanie odnośnie Fibo T V. Hmm. Czy można to jakoś pogrupować? Dobry pomysł, yy, tylko wiesz, jeżeli ja prowadzę kilkugodzinowy live, to musiałbym jeszcze kogoś mieć, żeby mi potem to obejrzał, pogrupował, bo jak mam dalej sam siąść do tego i znowu to przecinać, to zwyczajnie w świecie nie mam na to ochoty, nie? Bo to i tak jednak pewnego rodzaju wysiłek jest yy, dla mnie, żeby wiadomo, handlować i komentować i, i to wszystko, cała ta organizacja, powiedzmy, tego, yy, tego wydarzenia. Natomiast jest to jakiś pomysł, myślę o tym, natomiast potrzebowałbym kogoś, żeby po prostu to podjął się tego tematu i pogrupowania tego, nie? Będę robił na pewno takie live'y typowo ze scalpingu na Bitcoinie. Zobaczymy, czy jeszcze w marcu, no w ogóle się ruszyło na, na krypto, także też zacząłem ostatnimi czasy więcej handlować. Piękny wystrzał, teraz widzę ile, dziesięć procent już chyba, nie? dziewięć jest. A więc będę robił typowy day trading całodniowy, więc nie trzeba będzie nic-, niczego wycinać, po prostu będzie dwie albo trzy godziny typowego tradingu czy scalpingu po prostu na Bitcoinie. E, dobrze, no to co? E, jeszcze coś robimy? Gaz ziemny, a no tak, nadgaz. E, okej, dobrze, że mi tutaj przypomnieliście. No, przy, przyjdźcie dzisiaj na scalping, tak jak mówię, scalping o szesnastej. Michał już tam pomału się przygotowuje, będzie to wszystko pod koniec miesiąca pewnie pokazywał, nie? Na żywo. Mhm. Dobra, jeden do jeden. Tutaj mamy wybity. Zaraz, co tutaj mamy? Muszę sobie przypomnieć, bo ostatnio praktycznie siedzę w indeksach zakopany, jestem też w Bitcoinie. Za chwilkę o dwunastej live, o dwunastej piętnaście pokażę, bo tam pięknie Łajko był rozgrywany, o którym mówiłem swoją drogą wczoraj. Pszenicy nie obserwuję, ale tu widzę, że się wypełnia układ harmoniczny. No i tak naprawdę mamy bardzo prostą, można powiedzieć, no i analizę, i, i scenariusz, tak? Kiedyś tak się grało, jeszcze jak zaczynałem swoją przygodę z układami harmonicznymi, a gdzie, no polegało to na tym, tak? Oczywiście w bardzo, bardzo dużym uproszczeniu, no ale kiedyś myślałem, że na tym polega trading, że są dwa poziomy i one mają być zaksięgowane, tak? Ale tak, tak to też wchodziło, nie? Lata dwa tysiące dziewięć, dziesięć, jedenaście.
gdzie pierwszy take profit, take profit był na wysokości punktu C, drugi take profit na wysokości punktu A. No i oczywiście wykorzystuję te elementy dalej w tym momencie jako wsparcia, tak? Czy takim pierwszym poziomem do spadków na gazie ziemnym są rejony cztery trzydzieści pięć, docelowym trzy dziewięćdziesiąt. trzy dziewięćdziesiąt. Dobra, tyle. A K nie było funta? G B P U S D dzisiaj tak skaczemy, ale wiecie, dużo się dzieje na rynkach. Aha, funt troszeczkę odbija. No rozumiem, zastanawiamy się, czy będzie odbicie, czy będzie odbicie takie mocne. Wydaje mi się, że nie będzie odbicie, ale jedynie chwilowe, przynajmniej ja pod to będę tradował. jeden do jeden, jak się zapisać na nasz trading, po prostu wkliknijcie w link, dołączcie na webinar do, do, do spotkania. W środę jest scalping o szesnastej, w czwartki Akademia o szesnastej, w piątki Fibo T V. Akurat w ten piątek robimy sesję amerykańską, zawsze sesja londyńska, europejska, także w piątek zrobimy sobie od czternastej transmisję i złapiemy początek Ameryki. Tak, oczywiście w czwartek, jutro też godzina dziewiąta sesja europejska, londyńska. Pamiętajcie, spotykamy się rano we wtorki, w czwartki, ok? Na live tradingu typowo od godziny dziewiątej zero zero. W momencie jak wchodzi Londyn, bo wtedy są najciekawsze ruchy. To jest poziom jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt, ten poziom mnie interesuje, zasięg na wzrosty jeszcze na funcie mamy, no aczkolwiek uważałbym przede wszystkim na dwa mierzenia wewnętrzne, tak, na pięćdziesiątkę i na sześć jeden osiem. Tyle na dzisiaj, słyszymy się o godzinie szesnastej, scalping, każda środa o szesnastej, pamiętajcie, macie zaproszenie na czacie, także serdecznie zapraszam, słyszymy się za niecałe cztery godziny, a za chwilkę krypto trading i Bitcoin na naszym kanale, także łapka w górę, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki, koniecznie dajcie suba, żebyście byli na bieżąco, dzwoneczek na naszym kanale, żeby żadna transmisja na żywo Was nie ominęła. No a my się słyszymy za